Cześć, z tej strony RizRox, a dzisiaj w recenzji Ford CLT 9000. Klasyczny model z kabiną nad silnikiem, prawdziwy król autostrad. Dlaczego król? No bo ma jedno z najniższych spalań paliwa w grze. 280 litrów benzyny bierze do swoich zbiorników, a silnik ma dość naprawdę silny, bo potrafi najcięższe przyczepy w grze pociągnąć, przyczepy specjalne. Mimo że jest wysoki, to nie jest bardzo wywrotny. Z tyłu ma 8 opon na dwóch osiach. Z przodu przednie koła skrętne, nie napędzane i <laughs> a propos, że jest mało wywrotny. <laughs> Dobra, tego już nie będę wycinał, ale <laughs> fakt faktem jest mało wywrotny. Tu akurat na spory głaz najechałem. <laughs> No. W każdym razie kabina umieszczona nad silnikiem ma bardzo niskie spalanie, duży zbiornik paliwa 280 litrów, ale to niskie spalanie niestety jest coś za coś, czyli nie ma tutaj napędu na wszystkie koła i nie ma blokady dyferencjału, gdzie sama blokada dyferencjału, tak naprawdę mówiąc, tutaj by była takim game changerem, czyli zmieniłaby bardzo dużo w tej ciężarówce. A tak, no niestety, no nawet na takich błotach, zobaczcie, ja tutaj już muszę kombinować, czyli są niskie biegi i kierownicą muszę kręcić lewo, prawo i jakoś tam mozolnie to idzie, naprawdę bardzo mozolnie, ale to nie są już warunki dla tej ciężarówki, to już jest za duże błoto, niestety. Niestety ona się nadaje, żeby, nie wiem, gdzieś przewieźć po terenie, po szosie, po jakimś niedużym błotku, jak najbardziej, ale to są już warunki trudne bardzo dla tego pojazdu, a no niestety szkoda, bo gdyby miała blokadę dyferencjału, to już by naprawdę już tutaj sobie dała radę. I ja na pewno bym ją częściej używał, bo to jest ciężarówka, która bardzo mi przypomina ciężarówki, które widziałem za gówniarza w filmach takich jak na przykład Gangsterzy Szos. Tam jeden z głównych bohaterów jeździł taką ciężarówką, to był Żelazny Książę, o ile dobrze pamiętam. No i w filmie Konwój kolega Gumowej Kaczki jeździł takim numerem, taką ciężarówką jeździł, ksywa Chlewik.
Chociaż on uważał, że ma ksywę kabina miłości, to tak naprawdę wszyscy go chlewik nazywali. I to były pierwsze takie spotkania w zasadzie takie z takimi wielkimi ciężarówkami. I powiem Wam, że naprawdę no, podoba mi się fajna, typowa amerykańska konstrukcja. Naprawdę fajna jest i bardzo mi szkoda, że nie ma chociaż blokady dyferencjału, bo no już wtedy bym na pewno ją brał na jakieś takie, no chociażby na takie tereny, bo tu już by na pewno by sobie dała radę. Co dalej, jeżeli chodzi o nią? No, o mocy mówiłem, moc do masy jest bardzo dobra w tej ciężarówce. Zużycie paliwa jest świetne w porównaniu do innych pojazdów. No i nadaje się do ciągnięcia najcięższych przyczep. Oprócz tego wszystko można na niej zamontować, czyli można zamontować i podnośnik z przestrzenią ładunkową, można niskie siodło, wysokie siodło, no wszystko, po prostu wszystko. No ale niestety zobaczcie, no tutaj z trudem, z trudem naprawdę wyjechała. W specyfikacji też, jak zobaczycie, tam jak się wejdzie do garażu, no to jest opisana jako ciężarówka autostradowa. No to no niestety na takie warunki lepiej go nie brać, bo rzeczywiście tu już jest problem. Tutaj przyłączam na, właśnie jeżdżę cały czas nią na skrzyni biegów autostradowej i tutaj na wysokim biegu, zobaczcie, już nie mam mocnego błota, tylko takie no słabe, już tutaj sobie świetnie radzi i na takim terenie jak najbardziej. Tylko że SnowRunnerze niestety tutaj jest podzielony ten teren na takie, można powiedzieć, pułapki, że gdzieś tam jest fajny teren, za chwilę jakaś taka, jakieś rozlewisko, za chwilę coś i no niestety rzadko. Ja na przykład tą kupiłem ciężarówkę, bo mi się podobała, sobie nią chwilę pojeździłem, sprawdziłem jej warunki terenowe, no i nie używałem jej, bo no nie było gdzie. No w Rosji na przykład jest troszeczkę asfaltu na pierwszej mapie, no ale no niestety się zbytnio no nie nadaje za bardzo, jednak brak tego dyferencjału, czy blokady dyferencjału i no nie daje rady. Tu jeszcze się naprawdę starałem, żeby wyjechać, żeby przejechać i tak dalej. Nawet dobrze jej szło, ale tu już jest moment, gdzie niestety się na maksa zakopałem. No i mówię, no dobra, jak już się tak maksa zakopałem, to sobie jeszcze włączę wysokie obroty, zobaczę, jak błotem rzuca. No i świetnie to wygląda, po prostu bardzo mi się podoba, jak jest to odwzorowane. No i tutaj patrzcie, gaz do dechy.
Przełączam na wysokie obroty i zobaczcie, co się dzieje. No super to wygląda. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o Forda. Mam nadzieję, że film się Wam podobał i do zobaczenia w następnym. Cześć!